Jestem na świecie wypełnionym lucky blokami. 99% bloków w Minecrafcie to lucky bloki, z których mogą mi wypaść najróżniejsze przedmioty. Czy uda mi się przejść Minecrafta? Przekonacie się za chwilę, ale najpierw zostawcie lajka i subskrypcję, bo lecimy do 2000 subskrypcji.
Dzień dobry, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przechodzę Minecrafta, ale cały świat to lucky bloki. Dobra, a więc weźmy sobie... Wow. Czyżby zaś odcinek będzie trwał 8 minut, bo wszystko jest takie OP? Dobra, weźmy sobie ten hełmik, poubierajmy sobie to, weźmy sobie to, weźmy sobie to, weźmy sobie to. Weź sobie tak. A no właśnie, bo jak mam łopatę, to mogę zrobić tak zwane kopanko. Dobra, czy tu jest coś fajnego? Tu jest sikierka fajna. Sikierka fajna. Daj mi tą sikierkę. Gdzie ta... O, jest. Czy tu mamy coś jeszcze fajnego? Czy tutaj coś jest takiego, które mi będzie... Uuu, nederytowa sikierka. Dobra, daj mi tą nederytową, daj, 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 daj. Ja ją potrzebuję. Proszę cię, daj mi tą nederytową sikiereczkę. O, czy tutaj coś jeszcze jest takiego fajnego, co mógłbym sobie tutaj przygarnąć, ale nie widzę tutaj nic. Daj mi tą klatę, daj mi klatę, daj mi klatę. Dobra, mamy klatę. Będziemy musieli sobie zrobić troszeczkę taki porządek z tym ekwipunkiem, bo niepotrzebne są niektóre rzeczy, tak jak to, to mi jest niepotrzebne, to, to mi jest niepotrzebne, to też, to też, to też, to też, to też, to też. To też, to też, to cobblestone jako lucky bloki, ale to też na razie mi nie jest potrzebne, bo tu pełno jest tych lucky bloków. To se możemy w sumie wziąć, jakbyśmy się mieli podbudowywać. To wywalam, to może zostawię, to zostawię, wywalam, dobra. Pójdźmy sobie może, nie wiem, gdzieś w tym miejscu i pokopmy jeszcze trochę. O, tarcza, bardzo fajnie. Łopata nederytowa. Dobra, to teraz w sumie weźmy sobie, zbierzmy ten drzewko, przeróbmy sobie to na deski. Zróbmy sobie oczywiście crafting, przeróbmy sobie te diamentowe bloki na diamenty i zróbmy sobie po prostu zbroję. Dobra, mamy diamentowy set caloteńki. Teraz czy tutaj coś jeszcze znajdę fajnego? Fajnie jakbym znalazł jakieś perełki tutaj. O, mamy mieczyk w ogóle. Tutaj są jakieś perełki może. Nie, ale ja bym musiał sobie w sumie jedzonko jakieś pozbierać. O, złote marchewki. Mamy totem w ogóle. Bardzo fajnie, weźmy sobie ten totem. Fajnie by było jeszcze zdobyć sobie jakieś żelazo jedno i potem po prostu sobie znaleźć gravel i zrobić sobie flinta, żebyśmy mogli sobie odpalić ten portal. Myślę, że możemy sobie zrobić kolejne czyszczenie ekwipunku i fajnie by było właśnie ogarnąć sobie te perełki jeszcze. To może ja tak sobie poszukam tych perełek i jak znajdę jakieś, to zaraz się widzimy. Perełek nie znalazłem, ale tutaj mamy tylko dziadygę, fajnie, ale znalazłem sobie flinta. W sumie portal już możemy sobie na spokojnie zrobić. Dobra, i weźmy sobie, zróbmy teraz tak. Bang, bang.
Raz, dwa, trzy. Bęk. Raz, dwa, trzy. Bęk i raz, dwa. No, tak zwanie nie policzyłem dobrze, co nie? No to dawać mi jeszcze jedną obsydian. I teraz bierzemy sobie flinta, odpalamy portal. Dobra, wskakujemy. Wow, jak tu różowo jest. W sumie przydałaby się tutaj elytra. I czy tu jest jakaś twierdza może? Nie ma, nie ma, nie ma, nie widzę. Dobra, jestem już po małej przerwie. Znalazłem portal, tylko musiałem się od niego oddalić, bo mnie blazy biły. I w ogóle chciałem wam pokazać, że zdobyłem elytrę i tutaj też znalazłem sobie fajerwerki i w ogóle enderperły znalazłem. Nie miałem włączonego nagrania, jak to zdobywałem, no ale niestety. Tutaj jest forteca zaraz, tylko odeszłem stamtąd, bo mnie biły blazy. Dobra, a więc co, lećmy sobie do tej fortecy. Tu gdzieś był ten spawner blazów. Tutaj jest. Weźmy sobie totem może. Wow, 6... To jest... A, no dobra, no, spoko, jakby już blaze rody mi są niepotrzebne, co nie, jakby... Wiecie co, nie, mi nie są niepotrzebne te już blaze rody, co nie, jakby pomyliło mi się, co nie? Teraz tylko znaleźć ten portal, albo zrobić sobie nowy. Teraz tylko sobie tutaj pokopię i poznajduję może obsydian. Dobra, myślę, że taki porządek jest git. Obsydian, możemy sobie zrobić portal. Weźmy sobie, odpalmy go. I wracamy do Overworlda. Dobra, teraz sobie weźmy te ender perełki. Tylko w sumie możemy się od razu przespać, żeby nie było nocy. I weźmy sobie, puśćmy tą... O, tam, w tamtą stronę, dobra. Tutaj, dobra, mamy to. Weźmy sobie to po prostu tutaj, zapełnijmy całkowicie. I możemy się wkopać w dół. Dobra, jestem, przekopałem się. Wow, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, weźmy sobie, zbierzmy to. To możemy wywalić. I teraz tak, dobra, może tu będzie lewo. O, jest, w końcu! A więc bierzemy sobie perełki, tra, ta, raz, tak, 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 tak. Bęk. A więc zrobimy jeszcze porządek, jak mamy jakieś rzeczy niepotrzebne, to jest niepotrzebne, bo to jest to samo, no to niepotrzebne, też, to też. To też jest niepotrzebne, łóżko mi też jest niepotrzebne i myślę, że git. Dobra, więc lećmy. Wow, co jest z tym endem? Czemu to jest kolorowe? Dobra. Bęk. O nie, nie trafiłem. Bęk. Też nie trafiłem, ale jestem słaby. Nie. Ja nie umiem trafiać. Ja się muszę nauczyć trafiać z tego łuku. Dawaj, strzel to. Dobrze. Strzel to. Strzel to.
Nie, no ja nie wierzę. Dobrze. Robimy tak zwane... Bang! Wszystko było pod kontrolą. I szybkie niszczonko. Dobra. Dawaj tu, smoczek. Przecież ja mogę do niego podlecieć. Siema. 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 Dobra. Jezu, co tu się dzieje? Gdzie? Wow. Dobra, zlatuję. Dobra, sikierką go niszczymy. Albo kilofem. Chodź tu. Dobra, uda się, uda się, uda się. Jest. Let's go. Ale głośno. Jakbyście mieli za głośno, to przepraszam, no ale... No dobra, wpadamy. A więc co, dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo lecimy do 2000 subskrypcji. A więc co, ja wam nie przedłużam, do zobaczenia już wkrótce i cześć.